Witajcie! Dzisiaj jest pierwszy dzień sierpnia i jest to początek Światowego Tygodnia Promocji Karmienia Piersią. I z tej okazji postanowiłam zajrzeć do Was na chwilkę i przypomnieć Wam kilka najważniejszych faktów na jego temat. Pierwsza rzecz dotyczy zaleceń Światowej Organizacji Zdrowia, czyli WHO. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca wyłączne karmienie piersią do ukończenia przez dziecko 6. miesiąca życia oraz kontynuację karmienia piersią do końca drugiego roku życia dziecka lub dłużej przy jednoczesnym podawaniu już pokarmów uzupełniających. Powtórzę trochę innymi słowami, że zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia, ale również zdecydowanej większości specjalistów zajmujących się zdrowiem i żywieniem niemowląt oraz małych dzieci mówią, że zaleca się, że najlepsze dla zdrowia dziecka jest wyłączne karmienie mlekiem matki do końca 6. miesiąca życia, a rozpoczęcie podawania uzupełniających pokarmów innych niż mleko matki zaleca się dopiero od 7. miesiąca życia dziecka. Oprócz tego WHO i większość specjalistów na temat zdrowia dzieci zaleca, aby karmienie piersią było kontynuowane przynajmniej do końca drugiego roku życia dziecka. A dlaczego? Dlatego, że jest ono sposobem żywienia najbardziej optymalnym dla małych dzieci, które wspiera w najlepszy, najbardziej właściwy sposób zdrowy rozwój dziecka, wspiera rozwój całego jego organizmu, działa ochronnie, ponieważ pokarm kobiecy zawiera substancje, które działają zabezpieczająco przed powstawaniem różnych chorób. Pokarm kobiecy też jest na tyle unikalnym produktem naszego ciała, że dopasowuje swój skład do aktualnych potrzeb dziecka. Inny skład ma pokarm kobiecy, gdy kobieta karmi chłopca, inny, gdy karmi dziewczynkę. Inny skład ma pokarm mleko o różnych porach dnia, w różnych porach roku, w zależności od tego, czy dziecko potrzebuje więcej tłuszczu, więcej białka, czy ma być bardziej wodniste, bo na przykład jest bardzo gorąco, albo kiedy dziecko ma gorączkę lub jakąś przechodzi infekcję.
Pokarm kobiecy jest niesamowitym tworem naszego ciała, niesamowitym pokarmem, który jak żaden inny, nie jest w ogóle żaden inny zastępnik, żadne inne mleko modyfikowane, czy też produkt mlekopodobny nie jest w stanie tak naprawdę go zastąpić. Nie ma takiej możliwości, aby wyprodukować mleko, które będzie tak samo dopasowane do potrzeb dziecka, jak mleko jego mamy. Zaleca się również, aby dzieci urodzone przedwcześnie, wcześniaki oraz dzieci chore były również karmione mlekiem mamy. Wówczas mleko to ma dla nich właściwości terapeutyczne i między innymi pomaga w profilaktyce, chroni przed groźnymi powikłaniami związanymi na przykład z wcześniactwem, takimi jak martwicze zapalenie jelit albo posocznica, zwana inaczej sepsą. I w przypadku, gdy dziecko nie może być karmione mlekiem swojej biologicznej matki, to wtedy zaleca się, aby było karmione mlekiem z banków mleka kobiecego. Takich banków nie jest zbyt wiele, ale istnieją i warto z nich korzystać, kiedy jest ku temu potrzeba. Co jeszcze? Ważnym faktem jest również to, że przez pierwsze 2-3 doby po porodzie w piersiach mleka jest jeszcze bardzo mało. Piersi produkują wówczas siarę, taką bardzo gęstą, żółtą wydzielinę, która jest niesamowicie bogata w składniki odżywcze i jej właściwości bardzo silnie wspierają system odpornościowy dziecka, więc nawet jeżeli jakaś mama nie zamierza dłużej karmić piersią, to warto, aby przynajmniej przez te pierwsze 2-3 doby jednak karmiła, bo jest to coś bezcennego, coś niesamowicie ważnego dla rozwoju i ochrony zdrowia jej dziecka. A dopiero mniej więcej od około czwartej doby po porodzie produkowane jest w piersiach tak zwane mleko właściwe. Niestety niektóre mamy nie wiedzą o tym, czasami uważają, że skoro w pierwszej, drugiej, a czasami w trzeciej dobie po porodzie jeszcze mają tego mleka bardzo mało, to oznacza, że one nie mają mleka i nie mogą karmić. Nic bardziej mylnego. Natura tak to stworzyła, że dziecku w pierwszych dobach życia wystarcza w zupełności ta ilość mleka, ta niewielka ilość mleka, jaką produkują piersi kobiety.
I ta niewielka ilość mleka, siary właściwie, jest tak skoncentrowana, tak bogata w składniki odżywcze, że dziecko nic więcej wówczas nie potrzebuje. I jeżeli wówczas zaczniemy dokarmiać dziecko na przykład jakąś mieszanką mlekozastępczą, to niestety nie tylko możemy rozregulować laktację, ale możemy się przyczynić również do nieprawidłowych sposobów pobierania przez dziecko pokarmu. Bo jedzenie z piersi jest również umiejętnością, której dziecko musi się nauczyć. I jeszcze jedna rzecz, którą tylko chciałam Wam dodać na temat karmienia piersią dzisiaj, jest to, że odpowiednie żywienie dzieci w pierwszych miesiącach, pierwszych również latach życia programuje metabolizm dziecka na całe jego przyszłe życie i ma ogromny wpływ na prawidłowy rozwój układu odpornościowego, wzroku, mózgu oraz całego układu nerwowego. To wszystko na dzisiaj, co chciałam Wam przekazać. Mam nadzieję, że macie się bardzo dobrze i miłego wieczoru Wam życzę. Do usłyszenia.